Dzisiaj jestem ponownie w sklepie Tanie Polowanie u Marcina. Cześć Marcin.
Żbór.
Ostatnio, ostatnio, <laughs> nie tak dawno widzieliśmy się na targach w Krakowie, na targach w Poznaniu. My już, ja tak się śmieję też, my już stanowimy taką rodzinę właściwie medialną, nie tylko medialną, po części też biznesową, bo jak wiecie, Marcin wspiera nasz program. Dzisiaj chcemy pokazać Wam trochę, dosłownie trochę, no trochę, dwie, trzy nowości, które są u Marcina w sklepie, które były też pokazywane na targach w Krakowie, w Poznaniu, ale w tej chwili są już w ofercie tutaj sklepu Tanie Polowanie. Ja, jak wiecie, mam do Marcina bliziutko, bo to ode mnie to jest czterdzieści minut drogi, więc czasami się spotykamy nie tylko przy okazji kuchni polowań, ale też warto odwiedzić sklep. Jest nowa oferta. Za chwilę o tej ofercie trochę powiemy. Ale ja bym chciał nawiązać jeszcze do programu, który powstaje, o którym wiecie, że powstanie. Program zatytułowany na kanale YouTube, program zatytułowany Natura, jakiej nie znacie. W zasadzie kanał już istnieje, tylko jeszcze filmów nie ma. Przygotowujemy się do tego i w tych, w tym nowym cyklu będzie też miał taki swój wydatny udział właśnie Marcin. Będzie oczywiście cała nasza ekipa. Będzie Zdzisiu Korzekwa, będzie Patryk, będzie wielu naszych przyjaciół. A dlaczego? Ano dlatego, że mamy znajomości. Przede wszystkim to jest bardzo ważne, żeby mieć kontakty, żeby wiedzieć, czy mieć możliwość pojechania gdzieś w Polskę i spotkania ciekawych ludzi, odwiedzenia ciekawych miejsc, zaprezentowania jakichś ciekawych potraw, nie wiem, wędkowania. No tematy są bardzo, bardzo szerokie. Już wkrótce ten program uruchamiamy. Ja myślę, że po długim weekendzie majowym już wystartujemy. Wystartujemy z nowym kanałem. I nie dziwcie się, że zobaczycie czasami te same osoby. Po prostu to jest po prostu proste. To my już mamy doświadczenie, my się przyjaźnimy, a w takich przedsięwzięciach to jest niesamowicie ważne. To jest po prostu najważniejsze, żeby mieć do kogoś zaufanie. Marcin ma bardzo dużo znajomości, tak samo jak Zdzisiu, no więc opieramy się na tych znajomościach, na tych wzajemnych kontaktach. I powiedziałem, mówię jeszcze raz, powtarzam, w tamtym kanale, w tym drugim programie nie będziemy mówić o łowiectwie. Owszem, dziczyzna będziemy pokazywać, ale to nie będzie kanał o polowaniach. Ja jeszcze przypomnę, że to będzie kanał dla wszystkich w zasadzie. Dla każdego. Każdy znajdzie w nim coś dla siebie. Od kuchni, tak widzieliście na tym krótkim materiale takim reklamowym, to jest całe spektrum tematów. Tam jest wszystko. Tam są konie, wędkowanie, podróże, Przebywanie, taki bushcraft, chociaż słowa tego nie, bardzo nie lubię. Dosłownie wszystko. Zioła, pszczoły. A poza tym no, czekamy na wasze sugestie, na sugestie widzów. Jeżeli macie jakieś pomysły, możecie się z nami skontaktować i bardzo chętnie wyruszymy gdzieś w teren, bo i tak zamierzeniem tego programu są podróże, no bo bez tego się nie da nic zrobić. Już materiały jakieś mamy nagrane, więc lada moment wystartujemy z tymi materiałami. I też od razu chcę podziękować tym osobom z tego mojego kręgu przyjaciół, które mi pomagają w tym wszystkim. Bo na przykład czołówka, sama czołówka, logo, to jest, autorem jest nasz kolega.
Mam nadzieję, że się spodoba. Jeżeli chodzi jeszcze o, o rzeczy ważne, które warto wspomnieć, na potrzeby nowego kanału powstał nowy Instagram, powstał, po, powstała strona na Facebooku, powstał TikTok, gdzie będziemy wrzucać zapowiedzi odcinków i serdecznie zapraszamy do polubienia, polajkowania, do subskrybowania nowego kanału, ponieważ żeby to wszystko się udało, potrzebujemy do tego wszystkiego również Was, widzów.
No i jeszcze raz, jeszcze raz też powtórzę, że ten kanał też będzie w jakiś sposób sponsorowany, bo nie może kanał istnieć jakikolwiek bez żadnych nakładów. Tego się po prostu nie da. Jeżeli w zamierzeniach mamy przejeżdżanie tysiąc, tysięcy kilometrów, tego się nie da. Więc też niech się nikt nie zraża, zresztą po prostu tak, tak to musi być, tak to będzie działać. Będziemy mieli na pewno pomoc, tutaj Marcina też, ale o tym jeszcze w tej chwili nie mówimy. Ja tylko cały czas podkreślam współpracę naszych przyjaciół, bo to będzie całe grono, to będzie Edek Hałdysz, Piotrek Jelonkiewicz, to będą osoby, które znacie z naszych programów. I jeszcze raz wracam, może ktoś zapyta, a po co kolejny program, skoro jest spotka- program Spotkałem Myśliwych? Ano po to, że my jak wyjeżdżając gdziekolwiek, Marcin doskonale o tym wie, przy okazji nagrywania materiałów, na przykład łowieckich, powstają też arcyciekawe inne materiały. Niekoniecznie dedykowane jakby, czy kierowane do miłośników polowań. No więc my chcemy zainteresować bardzo szerokie grono osób, dlatego że tematów są tysiące, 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 wartych pokazania. I powtarzam jeszcze raz, chcemy poszerzyć grono odbiorców. Czego? No tego, co my pokazujemy, co lubimy, naturę, co, to, to, co nas wszystko fascynuje, a niekoniecznie musi to być polowanie.
Natura, pasja, przyroda, kuchnia, tradycja.
Kuchnia.
Także jest tutaj kilka takich kluczowych słów, które, które możemy użyć. Co ważne, oczywiście jesteśmy otwarci na propozycje, także serdecznie zapraszamy do komentowania, do wysyłania sugestii, co byście chcieli zobaczyć. I myślę, że jesteśmy w stanie w tym kierunku coś, coś ciekawego wymyślić, tak?
Oczywiście i jeszcze taka też, ja już mówiłem o tym, że my oczywiście nie będziemy udawać, nie będziemy hipokrytami, że będziemy ukrywać, że jesteśmy myśliwymi.
Tylko że nie będzie nacisku na to. Każdy z nas ma swoją pracę, każdy z nas ma swoje jakieś inne zainteresowania i pasje. I owszem, ja też powiem, czy mówię, że moimi zainteresowaniami, czy ja po prostu mam wydawnictwo, zajmuję się wieloma rzeczami, ale jestem też myśliwym. I przechodzimy nad tym dalej, tak? Wielu z nas. Jestem wędkarzem, tak byłeś, kiedyś ta akcja była, nie?
Tak.
Jestem tym, jestem tamtym. To jest po prostu jedno z naszych zainteresowań, zainteresowań, ale w tym programie na tym się nie, na polowaniach się nie będziemy skupiać. To jest, przekaz tego programu jest zupełnie inny. A łatwo sobie uzmysłowić, jak te tematy są pokrewne, nawet patrząc na ubrania, na lornetki. To jest wszystko sprzęt na przykład na, no na wiele takich rzeczy, które można wykorzystać i tu, i tu.
Zgadza się, no, ubrania mamy dla wędkarzy, ubrania mamy dla myśliwych, ubrania mamy dla ludzi, którzy lubią chodzić po lesie, grzybiarzy, po górach.
Buty, w górach.
Także są to tematy dużo szersze niż same łowiectwo i zamykanie się na samo łowiectwo jest po prostu błędem w tym temacie.
A słuchaj, a kuchnia? No przecież
No, myślę, że jeżeli chodzi o kuchnię, to już nie ma bardziej ogólnej grupy, bo każdy lubi dobrze zjeść. Kwestia tylko, jakie ma preferencje, jeżeli chodzi o, o jedzenie.
na przykład są tutaj, tak jak Marcin ma, Marcin ma przyjaciela, który prowadzi hodowlę bydła szkockiego. I to jest, odwiedzimy też, odwiedzimy też tą hodowlę, to jest ferma cała. Zobaczycie, co można z tego mięsa, to jest super zdrowe mięso, no chyba najlepsze. Wołowina w najlepszej postaci i takie miejsca właśnie będziemy odwiedzać. Będziemy pokazywać takie kuchnie, jak można zrobić stek, jak można zrobić tatara. No wiele, wiele, ale zależy nam na tym, żeby to nie było na zasadzie, że przynosimy kawałek mięsa ze sklepu.
Mhm.
Tylko jedziemy tam po prostu, gdzie to mięso jest, gdzie to zwierzę jest hodowane. Pokażemy, jak te zwierzęta żyją i pokażemy, że ta droga z łąki, z pastwiska do stołu jest bardzo bliska.
No tak nawiązując może do tradycji, no to tak troszeczkę można to analogicznie porównać do tego, jaka jest droga kury do rosołu, tak? No jest to rzecz naturalna, tak?
Z podwórka. Więc to myślę, że potrafimy, znaczy będziemy chcieli Was zainteresować tak, tymi tematami, bo to są tematy wspaniałe. No i zapraszamy. Zapraszamy do oglądania naszego kanału Spotkałem Myśliwych i zapraszamy już niebawem do naszego nowego programu na kanale YouTube, programu zatytułowanego Natura.
Jakie nie znacie.
Bardzo serdecznie zapraszamy, a dzisiaj Daszbur i do zobaczenia.
Prosimy również o subskrypcję oraz o polubienie naszych mediów społecznościowych. Dashbur. Dziś jesteśmy w siedzibie naszego sklepu i chcielibyśmy zaprezentować kolejnych kilka nowości. Dziś nie będziemy mówić o noktowizji, termowizji, tylko o akcesoriach oraz o ubraniach. Pierwszą nowością, jaką e, chciałbym zaprezentować, jest gimbal.
e, marki X-Spectre, który właśnie testujemy. Jest to urządzenie, które pozwala zamontować dowolny termowizor, dowolną kamerę termowizyjną e, poprzez uchwyt magnetyczny na samochodzie lub na statywie, czy na, na, na w zasadzie wszystkim e, możemy to umieścić, jeżeli tylko e, możemy przyczepić do tego e, uchwyt magnetyczny. Są też dostępne jako akcesoria przyssawki do szyby, także możemy też to sobie gdzieś zamontować e, zdalnie na, na, na szybę. Jak działa urządzenie? Otrzymujemy w takim pudełku zestaw do samodzielnego złożenia. Jest tam kilka śrubek, ja wieczorem sobie to skręciłem. Jest to bardzo proste i w zasadzie przyjemne. E, Możemy zamontować każde urządzenie termowizyjne, ponieważ wszystkie kamery posiadają gwint jedna czwarta cala, czyli uchwyt fotograficzny. W zestawie mamy taki adapter, który przykręcamy śrubką. E, Dzięki temu urządzenie też możemy używać wygodnie do obserwacji, bo w niczym to nie przeszkadza. Możemy y, trzymać je sobie na pasku neoprenowym, na smyczy, tak jak ja w tej chwili. A jeżeli chcemy używać y, w, jako akcesorium do gimbala, wystarczy odpiąć i kliknąć. W tej chwili pokażę, jak to wygląda w praktyce. Tak wygląda urządzenie. Mamy trzy bardzo silne przyssawki. Z boku mamy akumulator, który możemy ładować oraz system obrotu w osi X i Y, który nam naszą kamerą steruje. Do tego jest załączony jeszcze dodatkowy dedykowany pilot, dzięki któremu możemy sobie bezprzewodowo obracać kamerę, a obraz oczywiście wyświetlamy sobie po Wi-Fi przez aplikację dostarczaną przez producenta. Magnesy są neodymowe, także trzeba uważać, są bardzo silne. W tej chwili po przyczepieniu jedną ręką nie jestem w stanie oderwać urządzenia od maski. Dlatego możemy z tym gimbalem jeździć normalnie zamontowanym czy na masce, czy na dachu. On nie odpadnie, kamera jest bezpieczna, co najważniejsze, ponieważ są to drogie kamery, w związku z czym gimbal musi zapewnić bezpieczeństwo tej kamery. Tak jak wspomniałem, mamy tutaj taki specjalną, taką specjalną komorę akumulatora. Tutaj jest akumulator i włącznik urządzenia. On ma ukryty port U S B, dzięki któremu możemy go sobie ładować. Wsuwamy akumulator, załączamy blokadę, żeby akumulator nam nie wypadł. Urządzenie z, bo z boku posiada jeszcze dodatkowe porty, które mogą zasilić kamerę. I montujemy kamerę. Montaż jest bardzo prosty, wystarczy wsunąć go w tą ukrytą kieszeń. Tu jest taka wajcha, w zasadzie można powiedzieć, no, uchwyt, który musimy odciągnąć. To jest bolec, który blokuje nam kamerę. I jeżeli ten bolec wróci na swoją pozycję, kamera już jest stabilnie zamontowana, to już się nic nie może złego z nią wydarzyć. Uruchomienie urządzenia. Z boku na komorze baterii mamy przycisk włączający. Przytrzymujemy go kilka sekund. Urządzenie jest gotowe do pracy. No i teraz najprzyjemniejsza część. Pilot. Mamy pilot z wyświetlaczem.
dzięki którym możemy sterować urządzeniem. Jak wspomniałem, urządzenie obraca kamerę w osi X i Y, czyli góra, dół, prawo, lewo. Ciekawą opcją jest opcja, która stabilizuje obraz. Żyroskop nam stabilizuje obraz, czyli jeżeli sobie jedziemy z podłączoną kamerą, to stara się ten gimbal nam wyrównać tak, żeby nie było efektu skakania obrazu możliwie, możliwie dokładnie. Pilot jest dotykowy, czyli mamy tutaj mały ekranik, coś jak w smartwatchu, i możemy sobie przesuwać w prawo, w lewo, zmieniając sobie opcje. I opcje są takie podstawowe w stylu szybkość obrotu, w stylu, ja go przyczepię, czyli mamy obrót ręczny góra-dół, mamy obrót ręczny prawo-lewo, możemy sobie trzysta sześćdziesiąt stopni obracać i to wszystko w opcji powoli, tak jak teraz, oraz szybko. E, możemy ustawić sobie ten tryb e, automatycznego e, ustawienia obrazu lub go wyłączyć, tą, tą stabilizację. Możemy sobie, co ciekawe, określić interwał czasowy, w którym on będzie się obracał pod o kon- konkretnym stopniu, czyli definiujemy sobie kąt obrotu. Jeżeli siedzimy sobie w samochodzie, pilnujemy zasiewów, tak zamontowane jak w tej chwili mamy na masce, możemy sobie ustawić kąt, w którym będzie pracował, załóżmy od tego miejsca do tego miejsca, co pozwoli nam objąć cały. Możemy sobie ustawić interwał, czyli co ile będzie nam jeździł w tym zakresie. E, możemy sobie ustawić jeszcze, jeżeli chodzi o to urządzenie, czułość tego urządzenia. Tutaj mamy taką opcję, normalnie nam się wszystko wyświetla, jest do wyboru język. Z rzeczy ciekawych, pilot jest ładowany oddzielnie. Tutaj mamy wbudowany akumulator, port mikro U S B do ładowania. Urządzenie, tak jak pokazywałem wcześniej, ma wymienną komorę baterii, która jest ładowana. Jeżeli chodzi o użytkowanie, tak jak wspomniałem, możemy z tym gimbalem jeździć, nic się nie stanie, nie odpadnie, jest stabilny, jest wodoszczelny oraz są możliwe do dokupienia jeszcze do niego akcesoria. Jeżeli chcielibyśmy zamontować na przykład latarkę lub, lub jakieś akcesorium tutaj, możemy kupić sobie szyny Picatinny, które się w tym miejscu przykręca, zamontować szyny Picatinny i wtedy możemy montować dodatkowe akcesoria. Warto wspomnieć, to jest tańsza wersja urządzenia, która w zasadzie jest troszkę okrojona. To urządzenie występuje jeszcze w droższej wersji. W droższej wersji mamy dostęp do dedykowanej aplikacji, ponieważ tutaj w tańszej korzystamy z aplikacji producenta dostarczającego, który jest dostarczany razem z kamerą, czyli jeżeli mamy Thermteca, korzystamy z aplikacji Thermteca. Jeżeli mamy, aplika- jeżeli mamy sprzęt Hikmicro, korzystamy z aplikacji Hikmicro i to wszystko możemy sobie wyświetlić albo na telefonie, albo na tablecie w, bez, bezprzewodowo. A w droższej opcji tego urządzenia mamy dedykowaną aplikację, którą sobie instalujemy na telefonie, która zarządza nam jednocześnie urządzeniem jeżeli chodzi o termowizor, kamerę termowizyjną, ale również urządzeniem, jeżeli chodzi o gimbala. Czyli są zintegrowane w jednej aplikacji dwie funkcje. Zamiast takiego pilota mamy mały pilot, który możemy sterować, ale możemy również na tablecie przesuwać sobie prawo, lewo obraz, e, intuicyjnie góra, dół i sterować całkowicie, zarządzać urządzeniem. Także jest to bardzo ciekawa opcja. Do urządzenia można dokupić też akcesorium, które pozwala nam wyświetlić obraz bezpośrednio na ekranach w samochodach. Jeżeli samochód ma kolorowy wyświetlacz, prawdopodobnie będzie można bezpośrednio wyświetlić tam obraz. Jeśli chodzi o to urządzenie, no uważam, że jest to rzecz bardzo przydatna, jeżeli pilnujemy zasiewów. Przede wszystkim dzięki temu, że możemy postawić urządzenie na dachu i mieć trzysta sześćdziesiąt stopni obrót. To jest jedna rzecz. A w droższej wersji, co ciekawe, jest jeszcze funkcja, która podczas tego obrotu potrafi wykryć ciepły obiekt i go śledzić. W związku z czym w zasadzie automatycznie dostajemy, jeżeli obrót jest trzysta sześćdziesiąt stopni, panoramiczny obraz z każdej strony, jeżeli cokolwiek żywego wyjdzie na pole, automatycznie kamera to znajdzie w ciągu tego jednego obrotu i będzie śledzić nam ten obiekt na ekranie, go pokazywać, będzie się za nim podążać. Także jest to dodatkowa ciekawa opcja. No tutaj urządzenie stosujemy do celów myśliwskich, do celów łowieckich, do pilnowania, do, do monitorowania terenu, ale oczywiście takie urządzenia mają też zastosowania w wszelkiego rodzaju służbach. Policja, Straż Leśna, Służba Graniczna, tam gdzie w zasadzie wymagane jest patrolowanie terenu, czy to stacjonarnie, czy, czy to podczas jazdy. Jest to jedyne urządzenie, które umożliwia i gwarantuje nam bezpieczną jazdę z kamerą termowizyjną, dowolną kamerą termowizyjną podczas jazdy. Oba warianty produktu są już dostępne na naszym sklepie, czyli taniepolowanie kropka p l. Serdecznie zapraszamy. A teraz zapraszamy do sklepu, pokażemy naszą nową kolekcję ubrań myśliwskich. A teraz chciałbym zaprezentować ubrania. Jest to polska marka, polska produkcja, Paro. Mamy tutaj kolekcję letnią, występującą w klasycznym wariancie myśliwskiej zieleni. Kolejnym wzorem jest taki jesienny, leśny kamuflaż oraz model, który mam na sobie, czyli kamuflaż w zieleni. Jeżeli chodzi o produkty, jak wspomniałem, przede wszystkim polska produkcja, ale też bardzo dobre wykonanie. Mamy tutaj mnóstwo udogodnień, jeżeli chodzi o użytkowanie w lesie. Ściągane, e, ściągane mm, rękawy. Mamy specjalne wywietrzniki, które powodują nam lepszą cyrkulację powietrza. Możemy sobie rozsunąć taki wywietrznik jak tutaj. Dzięki temu powietrze nam cyrkuluje. E, kurtka jest wodoszczelna, e, impregnowana i jest też bardzo cicha, także to, to jest bardzo ważne. E, w zestawie możemy sobie kupić również kaszkiet. Są też czapki. Jeśli chodzi o udogodnienia.
W zestawie do spodni mamy szelki regulowane, bardzo wygodne. Możemy sobie oczywiście szelki odpiąć, nie musimy ich używać. Eee, to mamy w zestawie. Jeżeli chodzi o kurtkę, w kurtce również mamy takie specjalne szelki. I teraz po co one nam są? Jeżeli chcemy pozbyć się na polowaniu kurtki, bo jest za gorąco, możemy sobie po prostu tą kurtkę założyć na szelkach i w ten sposób mamy wolne ręce, a kurtka jest w taki prze, prze, przewiewny sposób założona na, na plecach. Oczywiście wolne ręce i podwyższone rękawy przydają się, wiadomo, w, w celu czynności, które następują po pozyskaniu zwierzyny. Jak już wspomniałem, kurtka ma kieszenie wentylacyjne, spodnie również mają takie kieszenie z jednej i z drugiej strony. Dzięki temu możemy sobie tutaj ułatwić ruch powietrza. Mamy regulowaną średnicę nogawek, możemy sobie tutaj wyregulować, zrobić sobie ciaśniej, luźniej. Wszystkie suwaki są ogumowane, wodoszczelne i też bardzo ciche. Tutaj nie ma prawa nic kliknąć, jeżeli chodzi o, o, o suwak. On jest ciężko ogumowany. Jeśli chodzi jeszcze o warstwę wewnętrzną, całe spodnie są pokryte membraną, także tutaj jest bardzo wygodne użytkowanie, nic się nie przykleja, nic się nie poci. Mamy tutaj mnóstwo udogodnień. Mamy ściągany kaptur, zarówno tutaj w, z tej strony, mamy ukryty ściągacz z tyłu do kaptura, mamy wzmacniany tutaj regulowany daszek kaptura oraz ukrytą kieszeń z tyłu, gdzie kaptur możemy sobie zwinąć i po prostu schować w kołnierzyk. Także produkt jest wręcz nafaszerowany kieszeniami ukrytymi, które pozwalają nam komfortowo przechowywać różne rzeczy. Prezentowane produkty są polskiej produkcji. To jest naprawdę bardzo ważne. Są szyte w Polsce, produkcja jest pod Częstochową, marka Paro. Prezentowane były również na targach w Krakowie. Odbiór produktów był bardzo dobry. Przede wszystkim jeżeli chodzi o ten wzór kamuflażu. On bardzo dobrze w lesie się spisuje, jest bardzo przyjemny, przyjazny i, i wygląda naprawdę dobrze. Mi również podoba się ten wzór jesienny. I bardzo zachęcamy do komentowania, który wzór Wam się najlepiej podoba, ponieważ jest to marka rozwojowa. Słuchają sugestii do, do przygotowania nowych produktów, także jeżeli będziemy mieć opinię o produktach, jeżeli chodzi o wzory, możemy je dostosować. Wszystkie prezentowane produkty dostępne są na taniepolowanie kropka p l. Serdecznie zapraszamy. Warto również przypomnieć o naszej kolekcji akcesoriów myśliwskich. Mamy tutaj torby na lunety termowizyjne, mamy torby na termowizory obserwacyjne, mamy podkładki, siedziska, mamy torby z siedziskami, mamy troszkę większe torby myśliwskie oraz bardzo duże torby podróżne. Także tutaj cała kolekcja wraz z pokrowcem na broń, a nowością w naszym sklepie są ręczniki myśliwskie. Jest to również polska produkcja, bo jak wiecie, wspieramy polską produkcję. Marka z Voltex, ręczniki bawełniane, sześćset, także grube, pełnowartościowe ręczniki. Można je prać w sześćdziesięciu stopniach, dzięki temu jest to tak zwana lekka dezynfekcja, nadają się do użytku publicznego. Jeśli chodzi o ręczniki, jest to produkt premium, tak jak wspomniałem, bawełna sześćset, występujący w, w dwóch rozmiarach, siedemdziesiąt na sto czterdzieści oraz pięćdziesiąt na sto. I możemy sobie kupić takie ręczniki w zestawie, czyli w zestawie będzie wtedy mały ręcznik, duży ręcznik, ale co ciekawe, możemy sobie wybrać zarówno duży, jak i mały jako jeden spośród siedmiu dostępnych wzorów. Jeżeli chodzi o wzory, w tej chwili mamy jelenia byka, mamy wilka, mamy dzika, mamy lisa, mamy psy myśliwskie, w tym jamnika szorstkowłosego, e, oraz mamy wyżła niemieckiego. Za chwileczkę sezon na rogacze. Serdecznie zapraszamy do zakupu ręczników z rogaczami. Jak wspomniałem, w zestawie może być duży i mały rogacz, ale możemy też sobie wybrać jeden z siedmiu dostępnych wzorów.
No witajcie, Syćka, pięknie. E, znajomi, nieznajomi ludzie e, w moich stronach, w moich ulubionych stronach, czyli w Beskidzie Śląskim, e, w miejscowości Lipowa. Tu mamy do Wiercha, do schroniska na ten dwie godziny. Tu z tej strony mamy Ostre, tu mamy dolinę naszą taką malutką, bo tu dolin w tych górach to jest dość.
Chciałbym przedstawić swojego przyjaciela Ibrahim Jaganow. Jest Czerkiesem, aktualnie mieszka w Polsce. Poznaliśmy się dzięki wspólnej pasji, którą mamy. Ibrahim jest takim ideowym hodowcą koni kabardyńskich. Ma ich około dwustu. Osiem miesięcy spędza z tymi końmi wysoko w górach, cztery miesiące na nizinach. Ja też mam te konie, pasjonuję się tą rasą, no więc mamy, mamy, mamy coś wspólnego. No i Ibrahim jest świetnym kucharzem. Jak sam mówi, jak jest w górach, no to, to w górach nie ma kobiet, więc mężczyźni muszą sobie radzić sami. Stąd też no, Robi świetną kaukaską kuchnię, jesteśmy zachwyceni. No i pokażę dzisiaj taki swój no, autorski, można powiedzieć, pomysł na specjalne przyrządzenie jagnięciny.
Dziękuję. Черкесский язык один из старейших языков. Для европейцев это так не очень <laughs> ладно слышно, но тем не менее, чтобы немного почувствовали некоторые слова, я буду говорить на черкесском языке. Это название вот этих, потому что ну, на другом, на русском языке я даже не знаю, как это назвать.
Zobaczcie, jaki widoczek.
Dobry malarz odróżnia dwieście odcieni szarości, a dobry kucharz przynajmniej sto czerwieni.
Ale widzisz, jak nóż kroi. Teraz. Ach, ja tylko mogę dotknąć.